Najlepsze filmy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czy widziałeś już je wszystkie? Numer jeden to moim zdaniem prawdziwa petarda. Numer pięć Furiosa. Wyobraź sobie świat, gdzie benzyna i krew to waluta, a młoda bohaterka musi się wyrwać z rąk szaleńców. Anya Taylor-Joy wymiata jako Furiosa, a Chris Hemsworth świetnie się bawi w roli złoczyńcy. Numer cztery Przysięgły numer dwa. Dostajesz wezwanie do sądu i zostajesz przysięgłym. W trakcie odkrywasz, że tocząca się sprawa ma z tobą coś wspólnego. Każda scena świetnie buduje napięcie i cały czas się zastanawiasz, co ja bym zrobiła na jego miejscu. Film z mega klimatem. Numer trzy Deadpool i Wolverine. Okej, tego duetu nie trzeba przedstawiać. Ryan Reynolds i Hugh Jackman razem. I mamy absurdalny humor i epickie sceny walki. Numer dwa Mrugnij dwa razy. Miliarder, którego poznajesz na imprezie, zaprasza cię na swoją wyspę. Zgodzisz się pojechać? Tu mamy klimat jak w Get Out, pełen napięcia i niepokoju, pozycja obowiązkowa dla fanów grozy. I numer jeden, najlepszy film tego roku, czyli druga część Jokera. Nie no, żartowałam. Diuny. Paul Atryda wraca i robi to z rozmachem. Bitwy, efekty specjalne i monumentalna historia. To nie jest film, to jest doświadczenie. Jeśli jeszcze nie widziałeś, koniecznie nadrób. Który film jest twoim numerem jeden? Daj znać w komentarzu i zostań ze mną, bo kolejne topki są w drodze.